Cześć, z tej strony Miciu i chciałem wam pokazać Uncharted kolekcję Nathana Drake'a. Jest to wersja demonstracyjna, ponieważ oficjalna wersja pełna wychodzi dopiero za około miesiąc i po prostu są tu wszystkie trzy pierwsze części Uncharted poprawione graficznie i właśnie zobaczymy co jeszcze. Także kliknę X, aby rozpocząć. Zobaczymy sobie opcje, poziom trudności mam łatwy tylko dostępny, no i lecimy.
O! Cóż, to było nieprzyjemne.
Chyba trafili w generator. Pomóż mi. Jeszcze trochę!
Cutscenka wygląda bardzo ładnie.
Niedobrze. Muszę naprawić zasilanie, żeby cię wydostać. Dasz sobie radę?
Tak. Szkoda, że nie wzięłam nic do czytania.
Wydaje mi się, że bezpiecznik jest na najwyższym piętrze. Zaczekaj, zajmę się tym.
Ok, chyba przechodzimy do gry. Ładowanie. Powinno wszystko grać. Jeszcze zobaczę, czy można zmienić ustawienia. I trochę się to długo ładuje. Ok, jesteśmy w samej grze. Powiem wam, że wygląda to nieźle, chociaż jakiejś strasznie poprawy graficznej to nie widzę. Zobaczę tylko dźwięk, znaczy, czy mogę zmienić dźwięk? Mogę, dobra, to sobie troszeczkę ściszę. Dźwięki, troszeczkę wszystko ściszę. Ok. Dobra.
Wysiadł prąd i dziewczynę uwięziło. Na Boga miłego, jak za rogiem będą zombie.
Nie no, powiem wam, że wygląda to dosyć ładnie. Dobra, tu mamy jakąś broń, podnieśmy sobie. Z tego, co wam chcę powiedzieć, to ja grałem tylko w trzecią część na PlayStation 3 i w sumie grafika jest dosyć podobna do tej na PS4. Znaczy na PS3. Także, ale wygląda to ładnie, ładnie to wygląda. Okej. Nie no, powiem wam, że fajnie to zrobiono. Dobra. Skaczemy sobie, jest to, z tego co się orientuję, 20-minutowe demo. Nie wiem, czy wam całe pokażę, no na pewno kawałek, żebyście ogarnęli sobie, jak ta gra mniej więcej wygląda graficznie. Typowe scenki dla Uncharted. Nie, fajnie, fajnie to się prezentuje. Sterowanie takie samo jak w trójce. W sumie jak w każdej części Uncharted.
Bardzo fajny mechanizm. Podnieśmy sobie amunicję, gdzieś tu leżała, albo mi się wydawało. Gdzieś tu była amunicja, nie wiem, dobra, nieważne. Możemy przenosić beczki z tego co widzę, tak. Okej. Rzucę sobie ją. I wchodzimy sobie do góry. I czyżbyśmy musieli skoczyć, czy... Chyba tak. Dobra. Jak coś to będzie pierwszy fail. A nie. <laughs> Okej, złapał się tego u góry. Widzę jakiegoś przeciwnika na wprost mnie. Spróbuję go zdjąć tak, chociaż nie, bo zanim się... Okej. Nie no, grafika, naprawdę, gra prezentuje się ładnie. Chociaż oczywiście są już ładniejsze gry na PlayStation, ale nie narzekam, bo jednak w Uncharted chodzi o fabułę i po prostu o całokształt po prostu fabuły i zabawy z tymi zagadkami. O kurczę, ale dostaliśmy. Strzela się tak jak w trójce, naprawdę wszystko tak jak w trójce, ale grafika faktycznie ulepszona. Przeładuj. Okej. No chodź tu. Dostał chyba bańkę. Okej, mamy akacza, tylko jak się zmieniał broń? Okej, strzałkami. Jeśli ktoś nie grał ogólnie w Uncharted, to naprawdę polecam, bo seria jest świetna. Sam sobie pewnie ją kupię. I oczywiście czwórka w przyszłym roku wychodzi, tak. Uncharted 4, które ma wyglądać jeszcze lepiej. Ma mieć ulepszone mechanizmy i tak dalej. Coś do nas strzela, tylko nie widzę skąd. Chyba z dołu. Tu jesteś, ziomek. A, tu na dole jest. Jezu, jaki odrzut ma ten akacz. Ło, jak odleciał, widzieliście? <clears throat> Dobra, zejdziemy sobie na dół. Zbierzemy amunicję. Granat. Okej, bierzemy akacza. Przeładuj, Drake. No, gin. Dobra. Podejdę sobie tutaj, żeby obczaić, jak wyglądają teksturki. Nie no, teksturki, może te góry to akurat nie najładniejsze, ale miasto wygląda w miarę ok.
Z tego co się orientuję, to chyba strzelimy sobie w tą beczkę i ona nam powinna... A nie, jednak nie, <laughs> dobra. Nieważne, chyba te jednak drzwi trzeba otworzyć, tak? Czy nie? A może tam do góry? Nie, chyba że tutaj. Bardzo prawdopodobne, tak. Musimy sobie skoczyć tu na tą rurkę i wejść sobie na wyższe piętro. No, wskakuj. Okej, doskoczy, powinien doskoczyć. No jasne. Ło. Powiem wam, że jakoś strasznie długo trzeba do nich strzelać, a jest poziom łatwy. Chyba tylko jest łatwy dostępny, chociaż nie wiem.
Nate? Nie zapomniałeś, aby o mnie?
Okej. Zeskoczymy sobie tu i tutaj powinno być... No, złaź. I tutaj powinno być ten prąd, który mamy włączyć, dzięki któremu uruchomimy windę. Dobra. I co teraz? Chyba z powrotem. Dobra, wskakuj. Widzę tam jakieś wejście u góry, ale nie wiem, czy tam będzie się dało wejść, doskoczyć. Nie, nic z tego.
Już prawie jesteśmy, chodź.
Okej. Czyżby? Aha, mamy przytrzymać X. Dobra, czyli mamy interakcję z
Poszła!
Coś za dobrze się bawisz, wiesz?
drugim, z naszym jakby drugą postacią w grze. Okej. Towarzyszącą nam. No chodź po tej drabinie. Gra prezentuje się naprawdę fajnie. Dla fabuły po prostu warto zagrać. Bo i dla zagadek, bo przyjemnie się gra. Gra taka na spokojne wieczory, bardzo miła. Dobra. Nie no, wygląda naprawdę fajnie, tylko te tekstury gór <laughs> dosyć rozmazane, jak na konsolę na konsolę PS4. O, jeszcze wodę możemy sprawdzić. No, to nieźle.
Hej, patrzcie, Marko!
Serio?
No chodź!
Nie.
Marko!
No, woda jest nie najgorsza, ale też szału nie ma.
Oko.
Dobra, wejdziemy sobie na górę.
Ryba bez wody!
Strasznie nieprofesjonalny jesteś.
Na górze nic nie ma, to którędy teraz? Możliwe, że tu. Tu widzę, że właśnie <laughs> spadniemy i można umrzeć. Czyli jednak nie tędy. Okej, dobra. Którędy teraz? Tu nie. U góry byłem, to nie było żadnej interakcji. Dobra, jeszcze raz sprawdzimy sobie, co jest tutaj. Może czegoś nie zauważyłem. I co niby teraz? Nic tu nie widzę. Coś mogę rozwalić? Nie, nic.
O, refleksy. No, szału naprawdę nie robi. Jest grafika dosyć, jest podobna w sumie do PS3 faktycznie, jak nie nawet taka sama. No, szału nie robi w każdym razie. Mam nadzieję, że Uncharted 4 naprawdę będzie wyglądało nieźle. Ej, no powiem wam, że <laughs> kurczę, nie wiem. Aha, tam do góry chyba na ten dach, tylko jak ja mam tam niby się dostać? Co? No, wyłaź z tej wody. Czyżbym musiał tędy jakoś wskoczyć? Raczej nie tu. Chyba że faktycznie z tego... No. A, no, czyli dobra. Czyli tędy. O, już widzę, że tu możemy sobie wskoczyć, jak trochę jak w Asasynie. Okej. Wchodzimy sobie na górę. I co dalej? Czyżby zjazd na tej linie? Chyba tak. No, kurczę. Co ty wyprawiasz? No co ty robisz, Drake? No nie. Przecież powinieneś tej liny normalnie złapać, a jak widać nie chce się złapać. Dobra, szybko. Wskakuj. No, nie jęcz. Dobra, na górę. Nie no, gra jest faktycznie taka jak na PS3, ale wygląda to ładniej, gra się przyjemnie, to jest najważniejsze moim zdaniem, bo po prostu teraz wszystkie gierki są stawiane typowo na grafikę. Dobra, no i co teraz? Ktoś mi powie? No, panele słoneczne. Fajnie to wygląda. Jakaś interakcja, cokolwiek. Nic. O, <laughs> teraz załapało cutscenkę dopiero.
To jesteśmy.
Musimy jeszcze znaleźć właściwą świątynię.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić.
Co ty nie powiesz? Może się da. O, bingo. Oto on.
To jest ta.
Ta, na pewno.
Ta w samym środku strzelaniny i eksplozji.
Au! Mamy farta.
Nate, właśnie tam Lazarewicz rozbił obóz. Liczyłam na to, że udamy się w przeciwną stronę.
Rozpaczliwe czasy, prawda?
Widziano Drake'a w sektorze 18.
Cholera. Jak myślisz, jesteśmy w 19?
Przeszukać miasto, znaleźć go i wykończyć.
Sukin syn. Dobra, ruszamy.
Chodź, Nate, musimy iść!
Okej. Teraz dopiero mam interakcję z tą liną. No tak jak myślałem, ale ta cutscenka coś się nie załadowała dosyć śmiesznie. Okej. Mamy też kałużę.
Cholera, jak się mamy przedostać?
Nie, no ta woda nie jest najgorsza. Co teraz? Czyżby skok tam? Chyba tak. Dobra.
Proszę, uważaj na siebie.
To chyba nie był najlepszy pomysł. O mój Boże. A ciekawe, na ile to demo starczy.
Cholera, jak się mamy przedostać?
A. Prosta sprawa, wystarczy się rozglądać, ale po co? <laughs> Najlepiej coś zrobić na chama i szybko. O.
Mam cię! Daj mi rękę!
Idź!
No, wygląda to nieźle. <laughs> Film akcji.
Jestem tuż za tobą, idź!
Okej. Skacz, Drake, skacz. O, fajnie to wygląda, fajnie. Dobra, wspinaj się. No, skacz! Uff. No nie, wolniej mi skakać, Jezus Maria. Powiem wam, że jeszcze są błędy, szczególnie w sterowaniu. Dobra, rzucimy granat. O Jezus, ten helikopter nas nawala jak nie wiem. Nie widzę w ogóle żadnego przeciwnika. Dobra, tu jest. Czy ja ten helikopter też mam strzelać? Chyba nie, bo w sumie to mu nic nie zrobię. Dobra, gin. I niby co teraz? Gdzie on poleciał? Bo go nie widzę. Gdzieś chyba odleciał. O kurde! Uciekaj! Dobra, wiejemy, wiejemy. W sumie chyba do przodu. Dobra. Skacz! No.
Tutaj!
Okej. Skryliśmy się w budynku. Scenki jak z jakiegoś filmu z Hollywood. Typowe dla Uncharted właśnie. Nie, naprawdę fajnie to wygląda.
Nic ci nie jest?
Świetnie, naprawdę.
Dobra, uciekamy, bo w sumie to... No... Czemu tak dużo amunicji on zużywa? Łohoho! Dobra, którymi teraz? Teraz tu, dobra.
Są tu!
Cholera, ale dobrze!
Przepraszam was za to krótkie cięcie. Już wracamy do gry w tym samym momencie. Skaczemy sobie na dół. Ło kurczę. Tutaj mamy trochę przeciwników. Dobra. Co teraz? Ło kurde. Nie wiem, którędy za bardzo teraz mam iść. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść?
Co oni u licha robią?
Czyż...
Oj, niedobrze.
Chyba mam skakać? Tylko nie wiem gdzie.
O cholera.
Totalnie nie mam pojęcia gdzie.
Pali się!
Chyba miałem gdzieś skoczyć, a nie skoczyłem i właśnie umarłem. Chyba tak. Ale akcja wygląda wyśmienicie, muszę wam powiedzieć. Oprócz tego, że lamie oczywiście. Dobra, padł. I powiedzcie mi, kurczę, gdzie mam teraz skoczyć? Dobra, strzela. Gdzie ja mam niby skoczyć? Może tu? Aha, nie, oczywiście się umiera, no tak. O Boże, Boże. Dobra, gin, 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 koleś. I co teraz? Gdzie? Gdzie mam skakać? Tu, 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 tu.
Co oni u licha robią?
Oj, niedobrze.
Tak, oj, niedobrze. Polski dialog.
O cholera.
Wszystko po polsku, bardzo fajnie się to prezentuje. O kurczę, skąd to strzelają? Aby wyprowadzić kombinację ciosów, pięścią naciskaj kwadrat, ok. Czyli patrz, mamy slow motion. Bardzo fajnie. O kurde. <laughs> Nie, fajna animacja. Budynek wali się jak w Battlefieldzie prawie, że. I... Nie, fajna, naprawdę fajna cutscenka, spoko. Fajnie to wygląda, te efekty gry łączone z urywkiem filmu.
Prawie nas tam pogrzebało.
Naprawdę mega. Ok, idziemy sobie dalej. Do góry.
Tędy, chodź!
Chyba trafiliśmy na martwy sezon, co?
No, szybciej Drake.
Ha, ha, chodź.
Cała gra jest zdubbingowana i dubbing jest taki jak w każdej części, czyli jak na moje oko, na moje ucho bardziej bym powiedział, zadowalający. Naprawdę jest nawet na wysokim poziomie. Ok, pasuje w każdym razie. Dobra, chyba doskoczy tu. No, dobra.
No schowaj się, Drake. O kurczę.
To dla ciebie! Uwaga! Skosztuj tego!
Dobra. Popadali wszyscy, tam jest jeszcze jeden. No nie, co jest? Nie wiem, z tego pistoletu mi się naprawdę najlepiej strzela. Bardzo fajny, taki mobilny. Jakaś interakcja, ok. Trzeba przytrzymać. Teraz mam wciskać, ok.
Most! Super!
A, opowiedz mi o tym. Powstańcy przechodzą po nim z dachu na dach.
Ale mamy
Także naprawdę fajne wszystkie interakcje z otoczeniem. Fajnie to wygląda. Boże święty! I ten dźwięk muzyczki, kiedy się umiera. <laughs> Taki sam jak zawsze. O kurczę, bo tu mi zapisało od tego, jak jeszcze ich nie zabiliśmy, okej. Dobra, rzucam im granat. Aha, rzucili mi granat. <laughs> Nie. O Boże, można także się pośmiać. Jak widzicie. Dobra. Łapcie, chłopcy. Jeszcze jeden. Dobra. Wszyscy? Wszyscy. Dobra. Idziemy sobie rozwinąć ten most i <laughs> przejść po nim spokojnie, a nie na szybko i znowu zlecieć. Dobra. Leć. Okej, strzelają, tylko już stamtąd, dobra. Gdzie on jest? Skąd on niby strzela? Powiem, skąd on strzela, co jest grane? A, tutaj. Okej, kolego. Na szczęście jest. A teraz niby co? Aha, tu się chyba... Gdzie jest ten skubany helikopter? No, czy on wreszcie padnie? Czy nigdy? Chyba nigdy. O Boże. Gdzie jest jakaś amunicja? Teraz się będzie tak respić. Raz z tej, raz z tej. No okej. Dobra, chodź tu. Gin. No wreszcie. O mój Boże. I teraz chyba jakoś kończy się demo. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Co dalej? Aha, koniec. No, czyli tak jak myślałem, skończy się teraz demo. Jak będziecie chcieli, żebym nagrał pełną wersję, to możecie pisać. Możecie sobie ściągnąć demo, ono waży około 7, tam ponad 7 giga. Chociaż jak już widzieliście u mnie, to widzicie, czego się spodziewać po kolekcji Nathana Drake'a. I to by było na tyle. Jak filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. A także udostępniajcie i komentujcie, bo wiadomo, to pomaga. I piszcie, co byście chcieli zobaczyć jeszcze na moim kanale. Także siema, elo i do zobaczenia.